Dzień dobry, cześć. Witam Was na moim kanale Detektyw Historii. Dzisiaj zabieram Was na odcinek wakacyjny, czyli taki, który zapowiadałem już chyba w czerwcu, jeśli dobrze pamiętam, bo taką moją tradycją coroczną jest to, że na moim kanale poza lekcjami, poza filmami dotyczącymi historii na przykład Wrocławia, pojawiają się także odcinki e, wakacyjne. No ale w dalszym ciągu pozostajemy w tematyce historycznej. Dzisiaj zabiorę Was do lasu e, na poszukiwania. No właśnie, <laughs> zobaczymy, co nam uda się znaleźć. Na pewno będziemy szukać przedmiotów historycznych. No ale oczywiście zanim wejdziemy sobie gdzieś tam daleko w las, opowiem Wam troszeczkę o, o tym, jak wygląda to od strony prawnej, bo musicie wiedzieć, że poszukiwania z wykrywaczem metalu, przedmiotów historycznych i nie tylko, wiążą się z uzyskaniem niezbędnych pozwoleń od organów państwowych. No, gdy dostaniecie pozwolenie, potem jeszcze musi minąć dwa tygodnie do uprawomocnienia się takiej decyzji i dopiero potem możecie legalnie sobie wyjść na teren, na który macie zgodę i poszukiwać przedmiotów historycznych. Choć zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że wcale nie znajduje się na każdym wyjściu czy to monet, biżuterii, jakichś tam przedmiotów z epoki brązu. Najczęściej znajduje się, no, dla zwykłego człowieka śmieci. No a dla nas jest to po prostu jakiś tam złom, jakieś blaszki, jakieś tam przedmioty codziennego użytku typu stare sztućce, no znaczy stare, no stare jak stare powiedzmy sobie z czasów P R L u. No w każdym razie dzisiaj zapraszam Was właśnie na taki odcinek z poszukiwań. No i co? Zaczynamy! No dobrze, ale jak to wygląda od strony formalnej? Popatrzcie. Na samym początku, gdy już wybierzemy sobie miejsce, w którym chcemy prowadzić poszukiwania, musimy odnaleźć właściciela gruntu. No w moim przypadku były to lasy państwowe. I wtedy specjalnie przygotowany wniosek składamy do nadleśnictwa, gdzie opisujemy, co chcemy robić, w jaki sposób i kiedy. Gdy nadleśniczy zapozna się z naszym wnioskiem, wtedy wydaje decyzję. W moim przypadku jest ona pozytywna, z czego się bardzo cieszę. No i po uzyskaniu zgody właściciela gruntu należy przygotować w specjalnym programie, który nazywa się Q G I S, e, mapy. Mapy, w których wskazujemy numery działek, województwo, powiat, gminę, obręb. No i oczywiście też grafikę przedstawiającą obszar, na którym chcemy prowadzić poszukiwania. Taka mapa musi być przygotowana w skali jeden do dziesięciu tysięcy oczywiście. No i oczywiście tylko przez ten program, ponieważ żaden inny nie będzie akceptowany przez kolejny krok, do którego muszą trafić nasze wnioski.
Po otrzymaniu zgody, po przygotowaniu map należy napisać wniosek o wydanie pozwolenia na poszukiwanie zabytków. Ten wniosek kierujemy do Dolnośląskiego, znaczy w moim przypadku Dolnośląskiego Wojewódzkiego Konserwatora Ochrony Zabytków, gdzie też oczywiście uzasadniamy ten wniosek, dlaczego chcemy poszukiwać, jak to będziemy robić, no i oczywiście przedstawiamy odpowiednie pozwolenia od właściciela gruntów. Do tego musimy dołączyć program poszukiwań, w którym opiszemy, jak będą przebiegać nasze prace. No i na samym końcu jeszcze musimy uiścić opłatę za wydanie pozwolenia. Ona w, zawsze w każdym przypadku wynosi tyle samo, osiemdziesiąt dwa złote, ale musimy też mieć potwierdzenie przelewu, żeby uzyskać pozwolenie. No i w przypadku, gdy mamy już te wszystkie dokumenty dobrze wypełnione, z odpowiednimi zgodami, opłatami i całą masą innych rzeczy, wtedy możemy śmiało udać się osobiście bądź e, drogą pocztową przekazać te dokumenty do konserwatora ochrony zabytków. A następnie zostaje nam już tylko czas oczekiwania, który wynosi dwadzieścia jeden dni roboczych na wydanie decyzji o tym, czy możemy ruszyć z łopatą i wykrywaczem do lasu, czy nie możemy. No dobrze, minął już odpowiedni czas do tego, by pojechać do Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków, dowiedzieć się, czy dostałem pozwolenie od konserwatora na to, by wejść legalnie z wykrywaczem do lasu. Odpalam więc mojego nieśmiertelnego Leonidasa i jadę do centrum miasta sprawdzić, czy pozwolenie już na mnie czeka. Do zaraz! Dobra, już prawie jestem na miejscu. Zaraz wchodzę do środka, więc tam na, na miejscu nie będę już nagrywać, bo to wiadomo, żeby nie złamać żadnego RODO. Ale za chwilę się okaże, czy dostałem pozwolenie. No i słuchajcie, moi drodzy, oficjalnie udzielam pozwolenia. Więc mam pozwolenie na poszukiwania. Teraz tylko dwa tygodnie do uprawomocnienia się tej decyzji i mogę ruszać w teren. No dobra, dosyć już tego urzędniczego pitu-pitu. Teraz zobaczmy, co musimy wziąć ze sobą na wyprawę. Po pierwsze, plecak. Po drugie, wykrywacz. Po trzecie, pinpointer. To takie coś do znajdowania już małych przedmiotów w ziemi. Po czwarte, rękawice. Po piąte, szpadel. Po szóste, nożołopatka. I po siódme, taka nerka biodrowa na małe znajdki. Oczywiście poza całym tym sprzętem warto jeszcze mieć ze sobą wodę, żarcie, mapę, no i pozwolenia, które zdobyliśmy przez cały proces walki z nadleśnictwami, a także Wojewódzkim Konserwatorem Ochrony Zabytków. Gdy jesteśmy tak przygotowani, możemy ruszać do lasu. <laughs> Przyjechałem na miejsce swoich poszukiwań, no ale mam jeszcze jakiś może kilometr, może półtora do terenu wyznaczonego przez nadleśnictwo, gdzie mogę legalnie prowadzić takie poszukiwania. E, zazwyczaj, tak jak wspominałem, jest to tak, że nie znajduje się od razu depozytu złotych monet, srebrnych, biżuterii czy czegoś takiego. Po prostu sama pasja związana z poszukiwaniem przedmiotów, czy to zabytków, czy to przedmiotów historycznych, wiąże się z tym, że będąc na łące, w lesie, na polu, gdziekolwiek, gdzie wybierzemy sobie taki teren, możemy natrafić na przedmioty, które związane są z jakąś historią, czyjąś historią. No przede wszystkim szukamy przedmiotów po ludziach, więc gdy uda się już znaleźć jakieś takie rzeczy, które faktycznie wskazują na to, że miało tu miejsce jakieś zdarzenie wiele lat temu, a potem jeszcze dążymy do tego, by ustalić, co mogło takiego się dziać, no to wtedy ogień jest podsycany ponownie i jeszcze większą chęć nabieramy do tego, by kontynuować poszukiwania. No, może dosyć już tego mojego gadania. Połączę się z Wami w momencie, gdy wyciągnę już sprzęt i złapiemy jakiś pierwszy sygnał. Pierwszy ciekawy sygnał, bo nie wszystkie są ciekawe. Niektóre, które pokazują nam na przykład wartości sugerujące na to, że mamy pod ziemią żelazo i to w dodatku współczesne, nie są warte podejmowania. Choć niektórzy pewnie się ze mną nie zgodzą. Natomiast już więcej nie gadam. Łączymy się przy pierwszym fajnym sygnale. Dobra, słuchajcie, musicie mi wybaczyć, że część ujęć będzie z ręki, a także, że mam coś takiego dziwnego na głowie, ale jak sami się pewnie domyślacie, dlaczego. Komarów w lasach jest po prostu ogrom, jest potężna ilość i ciężko by mi było bez takiej maski siatkującej. Ja już wszedłem na miejsce, gdzie mam pozwolenie i zaczynam przeczesywać sobie teren. Tu widzę, chyba jakieś zwierzątka sobie żyły. Natomiast jak na razie jest cisza i spokój. A jak mówiłem, połączę się z Wami dopiero przy jakimś pierwszym konkretnym sygnale. Więc na razie tylko pokazuję Wam, że przyodziałem moją odzież ochronną przeciwko insektom wszelkiego rodzaju i mam nadzieję, że za chwilę będziemy mieli jakiś pierwszy sygnał. Gdzieś tutaj, gdzie to było? O, gdzieś, gdzieś tu mam sygnał na sześćdziesiąt sześć równe. A może nierówne. Z ostrością mam problem. Zaraz zobaczymy. Muszę niestety, <laughs> mam tylko dwie ręce, więc muszę na chwilę przerwać, a za chwilę zobaczymy, co było w tym dołku. Mam już tutaj wykopany dołeczek. Sprawdźmy, co to takiego. Chociaż podejrzewam, że jakiś śmieć niestety.
To gdzieś tutaj będzie bardziej, o może. Zaraz się dokopiemy, sprawdzimy. O. W tym miejscu. O. Chyba jakaś blaszka. Co to takiego? Za chwilę się włączę. No i tak jak myślałem. O, widzicie, był to taki zwykły śmieć, kawałek blaszki. No ale wysokie sygnały z reguły się sprawdza, no bo zawsze to może być to coś innego niż blacha. No ale to jest zmora każdej łąki, każdego lasu, blaszki, druciki, tego typu rzeczy. Tego jest najwięcej. Mamy kolejny sygnał. Gdzieś tu. dwadzieścia sześć. No to teoretycznie też chyba jakaś blaszka, no ale, ale sprawdzimy to. Dobra, na razie duży idzie na bok. Bierzemy mały i sprawdźmy. A to nawet chyba na powierzchni, to zobaczymy od razu. To, tak, no i nawet to widzę. Co to jest? <laughs> Kawałek folii aluminiowej. Słuchajcie, jak idziecie do lasu i macie kanapkę i ona jest zawinięta w taką folię aluminiową, to weźcie jej nie wywalajcie, bo potem widzicie, nie dość, że mi się <laughs> sygnały potem jakieś głupie pokazują, to jeszcze zaśmiecacie środowisko. Ja to oczywiście biorę ze sobą do wyrzucenia. No i proszę bardzo, tutaj mamy jaki sygnał? siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery, więc jest to sygnał typowy dla aluminium. No, tradycyjnie kopnę. O tutaj. Kopnę i sprawdzimy, co to jest. Włączę się, jak zrobię dołek. <laughs> No byłbym zapomniał o jeszcze jednej zmorze wszelkiego rodzaju miejscówek. Proszę bardzo. O, już tu wykopałem. Jaki ładny, chyba świeży. Polmos. Polmos, czyli zakrętki od jakiegoś alkoholu. No tego leży wszędzie pełno. Nawet jak wejdziecie w jakieś krzaczory, gdzie może, mogłoby się wydawać, że nikt nigdy nie był, to polmosa znajdziecie praktycznie na sto procent. Okej, jedno już wiem na pewno, że jeszcze jest trochę za wcześnie na chodzenie po lesie, a to za sprawą jeszcze w dalszym ciągu bardzo bujnie rozwiniętej trawy i wszelkiego rodzaju roślinności. Jednak e, po zimie, czy nawet taką no, późną, znaczy przepraszam, wczesną jesienią, gdy już trochę deszczu spadnie, łatwiej się chodzi po takich terenach, bo są już nieco uklepane przez deszcz. Po zimie to już w ogóle, gdy śniegu trochę spadnie, to ta trawa jest położona, łatwiej jest chodzić i szukać. No tutaj niestety przedzieram się przez chaszcze, Sprawdzam, sprawdzam, ale podejrzewam, że muszę się odsunąć, żeby mi było widać, ale podejrzewam, że wiele sygnałów gdzieś tam mi po prostu mija ze względu na zbyt długą, dużą odległość sztycy od powierzchni ziemi, no właśnie przez tą roślinność, która utrudnia mocno pracę. No nic, pochodzę jeszcze troszeczkę, może jeszcze jakieś kilka sygnałów Wam pokażę. Na pewno nie wszystkie dzisiaj, no bo coś muszę zostawić sobie na ewentualną drugą część odcinka.
No i tutaj złośliwość rzeczy martwych wzięła górę, ponieważ nie zwróciłem uwagi, że rozłączył mi się mikrofon i nie nagrywałem dźwięku. No ale widzimy, miałem sygnał siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery. Myślałem, że będzie to kapsel właśnie po polmosie jakimś. No i potem, jak się okazało, faktycznie był to kapsel, a bardziej zakrętka aluminiowa. No ale co ciekawe, tutaj tak przeczesując ten teren, zaraz obok tym moim pointerem znalazłem kolejny sygnał. Niestety nie wiem, ile pokazywałoby na dużym wykrywaczu, bo zapomniałem sprawdzić, ale stwierdziłem, że skoro zaraz obok pierwszego sygnału mam drugi, to postaram się go wykopać. No i zobaczcie, zacząłem odgarniać ziemię. No, podjąłem próbę wydobycia tej rzeczy, bo dosyć fajnie, mocno biła. I jakie było moje szczęście, gdy okazało się, o już tutaj to widać, że była to monetka. Pierwsza tego dnia moneta. Na początku myślałem, że jest to dziesięć groszy współczesne, po tak po wielkości, ale po przetarciu okazało się, że był to jeden Feniks tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. I widzimy tutaj ten symbol totalitaryzmu niemieckiego, czyli swastykę, no, który <laughs> od razu potwierdził, że jest to moneta stara. No, osiemdziesiąt jeden lat dokładnie, jeśli dobrze liczę. Bardzo mnie to ucieszyło i oczywiście rozbudziło to nadzieję na kolejne fajne znaleziska. No a tak jak mówiłem, ten sygnał obok okazał się być zakrętką po em, jakimś alkoholu. Poszedłem dalej, o właśnie tutaj, i znowu był sygnał wysoki, taki, który zawsze sprawdzam. No sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć to są sygnały, które, które mogą świadczyć o tym, że może być to moneta, może być to na przykład jakiś brąz. No ale zapomniałem przecież jeszcze o jednej rzeczy, która w lesie bardzo często wychodzi, mianowicie o łuskach. I tutaj właśnie zaraz zobaczycie, jak wyskoczy z tego płytkiego dołeczka. O właśnie, typowa łuska myśliwska trzydzieści zero sześć, takich, których można naprawdę pełno znaleźć w lasach. Chociaż nie ukrywam, że zawsze zastanawiam się, czy myśliwi faktycznie strzelają tak bezpośrednio z takiej, no powiedzmy sobie, głównej ścieżki w lesie. No, zawsze mnie to zastanawia i trochę się obawiam czasami, gdy o właśnie idę taką drogą, znaczy jakbym tam się nie pojawił wieczorem i na przykład myśliwy jakiś by też był w tym samym czasie, to czy by mnie nie pomylił z jakimś zwierzęciem. No i tak to dosłownie wyglądało to już co kilka kroków, że co chwilę miałem sygnał na sześćdziesiąt parę i to były te łuski. Tutaj kolejna, o właśnie, widzicie.
To nawet nie były łuski drugo- czy pierwszowojenne, tylko współczesne łuski myśliwskie. Oczywiście bez pocisku, bez ładunku wybuchowego, a więc nie musiałem tego zgłaszać policji.
No, miałem kolejny sygnał sześćdziesiąt sześć i to była znowu łuska. Tych łusek już trochę tutaj wykopałem, ale nie będę wam ich wszystkich pokazywać, bo to nic ciekawego. No w każdym razie jeszcze trochę zamierzam pochodzić, chociaż robi się już ciemno. Nie to, żebym się bał chodzić nocą po lesie, no ale wiecie, jak znajduję łuski, robi się zmrok, no to jednak <laughs> gdzieś tam z tyłu głowy mam, żeby przypadkiem jakiś myśliwy nie pomylił mnie z jakimś dzikiem na przykład, nie? <laughs> Albo już nie mówiąc jeleniem. No dobra, to jeszcze chwila i będę kończył odcinek powoli. Postanowiłem przeszukać dokładnie tą ścieżkę. I tu mam kolejny jakiś fajny sygnał. O, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć. Yy, nie widzicie tego, bo jak zwykle ostrość. O, czekajcie. No dobra, możecie, musicie mi uwierzyć. osiemdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt. Lubię takie sygnały, ponieważ to wskazuje, że może być to sreberko. No więc tutaj. No więc y, biorę małego pina <laughs> i sprawdzamy, co to może być. Zaraz pokażę. Dobra, już. O Jezu, ile to jest komarów. Już namierzyłem, to jest gdzieś w tym miejscu, więc sprawdźmy. Słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby to była monetka jakaś. <laughs> Znaczy, bardzo bym się cieszył, ale pewnie, pewnie nie uda się tak na żywo przy was wykopać. A, dobra, już wiem. Jakiś kawałek śruby. Jakiś kawałek śruby. No. Tak. No niestety nie jest to srebro, to jest jakiś inny metal, też wysoko bijący, ale jeszcze na wszelki wypadek sprawdzę, czy tutaj coś nie zostało. No nie, niestety, trudno. Ale znowu mamy, gdzie to było? Znowu mamy jakiś sygnał. Tym razem na dużym wykrywaczu pokazywało około pięćdziesiątki, więc zaraz sprawdzimy, co kryje się pod ziemią. Dobra, gdzie to jest? No, gdzie to było? Halo? A tu, dobra, to jeszcze raz. Podejście numer dwa. Ale chleją komary, straszne to jest. Tutaj, ale nie widzę, co tu jest. Poczekajcie. Tu coś. Ej.
A tutaj. O, dobra. <laughs> Okej, dobra, już widzę. No widzicie, tak to czasami jest. To jakaś zakrętka. Jakaś zakrętka, dlatego biło jak na monetkę, bo okrągły kształt i przy okrągłych kształtach duży wykrywacz pokazuje około pięćdziesięciu. Rany, żebyście mogli wiedzieć, ile to jest komarów. Opa. Dobra, tak już chodzę, chodzę, chodzę i pozwolicie, że to będzie ostatni, ostatni sygnał, jaki Wam dzisiaj pokażę. Gdzieś tutaj go miałem. O, bardzo wysoki. Yy, zaraz ostrość złapiemy. dziewięćdziesiąt dwa. Nie wiem, co to może być, szczerze mówiąc. Tu, dobra, za chwilę Wam pokażę. Dobra, tu już sobie trochę wyciąłem tej ziemi. Podważymy. Zobaczymy, czy pinpointerem już coś złapię. O, jest coś tutaj, dobra. No i co to będzie? O, coś mam. Co to jest? Słuchajcie, kawałek jakiejś blaszki, ale szczerze mówiąc nie wiem, co to jest. No nic, to będzie na dzisiaj ostatni sygnał, który Wam pokazuję. Resztę zostawię sobie na drugi odcinek. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Żeby znaleźć jedną monetkę, trzeba wykopać tysiące śmieci. <laughs>
Słuchajcie, w tym odcinku to na razie tyle. Oczywiście sygnałów było o wiele więcej i o wiele ciekawszych, jednak wiecie, jak to jest na YouTubie. Trzeba zostawić jakieś pole do zachęcenia do oglądania dalszych odcinków, więc jeżeli chcecie zobaczyć, co jeszcze wyszło z łąk i powierzchni w lesie, no to pokażcie, że Was to interesuje. Poproszę o kilka łapek w górę, parę komentarzy, no i wtedy zmontuję kolejny film i pokażę Wam, co takiego udało mi się znaleźć. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania co do kwestii uzyskania zgód na poszukiwania, no to możecie do mnie śmiało napisać. Powiem Wam, w jaki sposób najlepiej przejść przez ten proces. A tymczasem żegnam się z Wami z tej pięknej łąki w lesie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!